Hej! Przychodzę dzisiaj do Was z testem podkładu Healthy Mix i korektora Healthy Mix w nowej formule. Są dostępne chyba od bardzo niedawna w Rossmannach, ale jeszcze nie we wszystkich, ponieważ u mnie na przykład stoi pusta półka, nawet już tej starej formuły nie ma. Ale wiem, że już wcześniej chyba był do dostania w Super-Pharm. No więc tak się prezentują opakowania. Dla porównania mam tutaj stary Healthy Mix, no tylko już bez zatyczki, bo zatyczka była przezroczysta. Także to było bardziej takie okrągłe, walcowate, no a to już jest takie bardziej kwadratowe. Ten stary podkład mam w kolorze numer 52, jest nieco ciemniejszy, natomiast ten wziąłem sobie w kolorze 51, bo teraz jestem dosyć blada i połowę podkładu będę, znaczy na połowę twarzy będę nakładała jeden podkład, a na drugą połowę drugi. Zobaczymy, jak się w ciągu dnia będą zachowywać. Natomiast jeśli chodzi o korektor, też mam tutaj właśnie te dwa Healthy Mix, zupełnie, zupełnie różne opakowanie. Ojejku. To jest w tubce. Zobaczcie. Natomiast to bardzo mi się podoba, jest bardzo podobne. W ogóle to chyba to jest to samo opakowanie, jeśli chodzi o kształt, co ten z Bourjois korektor Radiance Reveal chyba. Tylko tam to jest jeszcze bardziej eleganckie. <clears throat> No i oba są w tym samym kolorze, 51. Wycisnę sobie troszkę tego podkładu tutaj w tym kolorze 51, żebyście zobaczyły konsystencję. Konsystencja, powiedziałabym, że nie jest ani gęsta, ani rzadka. Taka jest pośrednia, trochę spływa. A w ogóle duży plus za kolory. Bardzo lubię Bourjois, ponieważ oni mają dużo takiej żółtej domieszki, a nie tak jak większość tych podkładów drogeryjnych, takiej jakby brzoskwini w sobie. Natomiast stara formuła, powiedziałabym, że jest bardziej gęsta. Jeszcze Wam się przyznam, że już raz miałam ten podkład na twarzy. Stara formuła, jak widzicie, jest trochę bardziej gęsta. Tylko przypominam, że to jest kolor 51 i 52. I nie jestem przekonana, czy troszkę jakby nie zmienił się ten kolor tego 51, bo też kiedyś miałam z Bourjois ten numer w jaśniejszej wersji. Czy on nie jest już mniej żółty niż tamten był? Bo jak patrzę na ten ciemniejszy kolor, to on ma więcej jakby takich żółtych, oliwkowych tonów niż ten. No ale zobaczymy. Jeśli chodzi o zapach, Zapach jest chyba podobny. Natomiast wracając jeszcze do tych korektorów, to zobaczymy tutaj. Tu je mam w tym samym kolorze. Otworzę jeszcze, żebyście widziały, jaki to ma fajny aplikator. To jest stara wersja, to jest nowa. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy ta starsza wersja nie jest bardziej taka żółtawa, a ta bardziej brzoskwiniowa. Nie wiem, ale jeśli tak, to jest chyba raczej subtelna różnica. Jeśli chodzi o konsystencję, to jest chyba podobna. Tak, wydaje mi się jednak, że ten stary jest troszeczkę bardziej żółty, co by mi bardziej odpowiadało. Chociaż powiem Wam szczerze, że lepiej ten stary korektor lepiej mi się sprawdzał w okresie letnim. Jakoś być może teraz mógł być minimalnie jaśniejszy, a to też zależy oczywiście od podkładu, którego używam, bo też jedne są ciemniejsze, drugie jaśniejsze. No dobrze, no więc oba będę nakładać Beauty Blenderem, jedną stroną i drugą stroną, natomiast korektory będę nakładała gąbeczką Glam Sponge w wersji mini. Chyba wszystko powiedziałam. Jeśli chodzi o cenę, to chyba jest porównywalna, ale powiem Wam szczerze, że nie pamiętam dokładnie, ile za niego zapłaciłam. Dobra, zaczynamy od starej wersji. Nałożę ją na lewą stronę twarzy. Jest ona w tej chwili dla mnie troszeczkę za ciemna. No ale generalnie jak mam zakrytą szyję, ewentualnie jak nałożę trochę na szyję, to dobrze dosyć się stapia ze skórą i wygląda ok. Starą wersję bardzo lubię, ponieważ krycie ma może średnie, ale czuć, że ten podkład jest taki nawilżający, daje taki efekt zdrowej skóry. Tekstury za bardzo nie ukrywa, ale skóra wygląda naturalnie. Dość dobrze się utrzymuje na skórze, chociaż nie jest to może mistrzostwo świata, szczególnie na okres letni, bardziej lepiej się sprawdza w tej kwestii w tych miesiącach zimowych.
Nadmienię jeszcze, że na twarz nałożyłam zamiast <clears throat> kremu nawilżającego tą bazę rozświetlająco-brązującą z Bielendy, tą w kuleczkach, którą można również stosować jako taki lekki krem. No zobaczcie, ta skóra wygląda, no tak, no wygląda bardzo naturalnie przede wszystkim, to bym powiedziała. Bardzo ładnie się wtapia podkład w skórę, jest lekki. No, dołożę sobie jeszcze trochę na skrzydełko nosa, ponieważ tak jak mówiłam, krycie ma takie średnie. Troszkę zejdę na szyję, bo jednak troszkę za ciemny jest ten podkład dla mnie w tej chwili. I sobie dołożę jeszcze <clears throat> w newralgicznych miejscach, gdzie te takie lekkie zaczerwienienia mi prześwitują. Dobra. Teraz z drugą stroną gąbki nałożę tą nową formułę. Ja już podczas nakładania tego, znaczy podczas wyciskania tego podkładu mam wrażenie, że ten podkład jest bardziej taki lejący, bardziej rzadki. I właśnie nie wiem, czy to się też na krycie nie będzie przekładało. Ta nowa wersja również jest bardzo leciutka. No, wygląda jak naturalna skóra. Krycie ma takie średnie. Bardzo ładnie stapia się ze skórą, chyba też przez tą właśnie swoją lekką konsystencję. Jest jak taki lekki krem nawilżający w odczuciu. Kolor właściwie ładnie wygląda na twarzy, nie mogę się doczepić. Może czepiam się z tym całym brzoskwiniowym odcieniem. Jeśli chodzi o krycie, myślę, że są porównywalne.
No dobrze, podkład nałożony. Wygląda w sumie bardzo podobnie, ale może zaraz do zbliżeń dojdziemy po nałożeniu korektorów. Również pod lewe oko będę nakładać stary korektor, a pod prawe nowy. Zobaczcie, on jest dosyć taki ciemny, także na zimę <clears throat> raczej używam jaśniejszych korektorów, ale bardzo ładnie się rozprowadza. Mam wrażenie, że ten korektor jest taki lekko zastygający. Troszeczkę sobie dołożę jeszcze tutaj w wewnętrznym kąciku tą podkówkę moją. W lato on się również świetnie sprawdzał jako baza pod cienie. Ale powiem Wam szczerze, że od pewnego czasu, kiedy zrobiło się zimno na dworzu, kiedy zaczął się ten okres grzewczy, moja skóra zrobiła się bardziej kapryśna i wymagająca. Bardziej mi zdecydowanie wysycha. Widzę te suche skórki. Kiedy ją za mało nawilżam, mam wrażenie, że wręcz bardziej mi się świeci, chyba się po prostu broni przed tą suchością. I generalnie wszystkie podkłady wyglądają na niej zdecydowanie gorzej i krócej się trzymają niż to było latem, nawet przypudrowany. I zresztą podobnie się dzieje z korektorami pod oczy, mimo że nie zmieniłam kremu pod oczy, a mam zamiar zmienić. No właśnie pod oczy używałam tego, co zwykle, kremu z wyciągiem ze śluzu ślimaka firmy Mizon. I nawet zachwalałam tak ten krem, ale teraz wszystkie korektory, jakie mam, zaczynają mi się trochę jakby osadzać w zmarszczkach, od kiedy ta skóra mi się tak wysuszyła. Ok, także zobaczcie, korektor ma, no jest taki lekko żółtawy, mógł być troszeczkę jaśniejszy, odcień jest fajny, natomiast krycie ma średnie. Nałożę teraz drugi korektor, ten nowy. Kolor ma bardzo podobny. <clears throat> Drugą stroną gąbeczki.
Wydają się być dość podobne. Chociaż mam wrażenie, jakby ten nowy miał minimalnie lepsze krycie. Nie wiem, co sądzicie. Może mi się tylko wydaje. Dobrze, słuchajcie, te korektory zagruntuję od razu, ponieważ wiem, że mi się zbiorą w załamaniach skóry. Zrobię to jak zwykle małym beauty blenderem i pudrem NARS Light Reflecting Setting Powder. Najlepszy puder do gruntowania korektorów pod oczy moim zdaniem. Dobra. Z drugiej strony. Dobra, teraz Was trochę przybliżę i zobaczycie sobie różnicę między starą wersją a nową. To jest stara wersja. Ok. Chciałam Wam specjalnie pokazać ten podkład jeszcze przed przypudrowaniem, bo nie muszę tego robić aż tak szybko <laughs> jak korektory pod oczy. I teraz całość przypudruję pudrem sypkim z Sensai, z Kanebo. No dobra. W sumie podkłady wyglądają ogólnie podsumowując bardzo podobnie. Chociaż <laughs> zdecydowanie lepiej, jeśli chodzi o kolor, wypada ten nowy podkład, bo po prostu jest jaśniejszy. Ale zobaczymy, jak się będą trzymały. Właśnie, bo jeszcze zapomniałam powiedzieć, że taką zaletą tego Healthy Mix jest to, że on nie podkreśla raczej suchy skórek. Dopiero musimy się z bliska bardzo przyjrzeć, żeby zobaczyć takie malusieńkie przesuszenia na skórze. Natomiast na takiej normalnej, że tak powiem, zdrowej odległości tego po prostu nie widać. No dobrze, słuchajcie, ja teraz dokończę makijaż. No i zobaczymy się za parę godzin, żeby podsumować. Jest godzina za 5 dwunasta. No to do zobaczenia. Pa! No dobra, słuchajcie, minęło jakieś 40 minut. Ja już skończyłam sobie robić makijaż. Podkład i puder miały okazję się stopić i stopić się ze skórą. I powiem Wam, że jak na razie twarz wygląda bardzo naturalnie.
I podobnie jest z jednej i z drugiej <laughs> strony, bym powiedziała. Także na razie efekt mi się podoba. Hej, przychodzę do Was z podsumowaniem. Jest godzina 20:30, także powiedzmy, że około 8 godzin miałam ten podkład na twarzy, nawet 8,5. Co ja Wam mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o świecenie, no delikatnie się świecę, trochę bardziej niż na początku, ale nie jest to jakoś jakieś drastyczne świecenie, moim zdaniem akceptowalne po takim czasie, z tym, że ja muszę Wam zaznaczyć, że nie miałam dzisiaj takiego intensywnego dnia, jak zwykle mam. Siedziałam dzisiaj cały dzień w domu. I tak mówię o tym, dlatego że tak jak wspominałam, ten nowy podkład używałam już raz. I po powrocie z pracy wieczorem dosyć mocno się jakoś świeciłam i tak był starty w paru miejscach nawet, ale nie wiem, czy to nie jest wina tego, że używałam pod niego właśnie filtra, którego zresztą codziennie używam, i nieco innego kremu i jeszcze serum z witaminą C. Natomiast teraz użyłam tylko tej bazy nawilżającej, więc ta cała baza pod podkład była dużo, dużo lżejsza i być może to spowodowało, że rzeczywiście ten podkład lepiej się trzyma tej skóry. Z tego, co mogę powiedzieć, tak, troszeczkę mi się starł na brodzie, to zarówno po jednej i po drugiej stronie. Jeśli chodzi o twarz, no, przez to, że się trochę świecę, no jakby trochę bardziej widoczne są moje pory, ale to jest normalne. Ta tekstura skóry się tak trochę uwidoczniła. Wrażenie, że może ciut, ciut, ociupinkę bardziej świecę się ze strony lewej, tam gdzie mam nałożony ten starszy podkład. Nie wiem, ale może mi się wydaje. Zobaczcie, jak światło się odbija. Może ciutkę bardziej. Troszeczkę zaczynają mi tutaj prześwitywać zaczerwienienia na nozdrzach. No trochę bardziej po tej stronie, ale chyba też dlatego, że tutaj po prostu może więcej mam tych zaczerwienień. No bronzer się utrzymał z jednej i z drugiej strony. No i troszkę starł mi się tutaj z nosa, właśnie. <clears throat> No i tutaj przy nozdrzach. To samo mi się działo właśnie w pracy. Ale starł mi się po jednej i po drugiej stronie, więc tak by jeden i drugi podkład tak dość słabo się tutaj trzymał, ale no naprawdę nie ma tragedii. Uważam, że jest ogólnie rzecz biorąc całkiem nieźle. Muszę jeszcze potestować ten nowy podkład, bo no mówię, dziwi mnie, że nie wygląda tutaj tak źle jak wczoraj.
Posadzał mi się wtedy bardziej na tych suchych moich skórkach, a tutaj naprawdę niewiele, niewiele widać. Także muszę powiedzieć, że wygląda całkiem przyzwoicie. No i ogólnie zachowują się te dwa podkłady całkiem podobnie. Jeśli chodzi o korektory, ja mam zawsze ten problem, że korektory wchodzą mi tutaj w te załamania na skórze. No i te też trochę to zrobiły, ale w nie jakimś dużym stopniu. Takie mam wrażenie, że ta starsza wersja jest nieco jakby bardziej zastygająca, ale nie wiem, może mi się wydaje. Natomiast ta nowa wersja miała tutaj trochę cięższe zadanie, ponieważ ja tutaj mam to załamanie trochę głębsze niż pod tamtym okiem, tu mi się z reguły więcej tego zbiera. I też mi się trochę zebrał, ale powiem szczerze, że ogólnie nie ma tragedii. No, utrzymał się ten korektor, nie czuję ściągnięcia pod oczami, także no, jest w porządku. Także podsumowując, no nadal jestem zadowolona, tak jak byłam z tego podkładu i w sumie z korektora też. Tak jak mówię, ten odcień mógł być nieco jaśniejszy, ale ogólnie jest ok. Na pewno nie polecam tego korektora dla osób, które mają jakieś ogromne podkówki, ponieważ no, on tego nie przykryje. To już jest potrzebne coś mocniejszego, ewentualnie jakiś korektor najpierw neutralizujący w jakiejś różowej czy łososiowej barwie i dopiero nałożyć właśnie ten korektor, bo on ma za zadanie rozświetlać tą skórę, sprawiać, że wygląda bardziej świeżo, a nie tak całkowicie tuszować. No to nie jest nigdzie powiedziane, że nie jest napisane na opakowaniu. Także ja Wam jeszcze zrobię zaraz przybliżenie i zobaczycie sobie, jak to wygląda. Ok, to jest wszystko, co chciałam Wam przekazać na temat tych kosmetyków. No resztę wniosków może wyciągnijcie same, no widzicie, jak to wygląda. Także podsumowując, polecam ten podkład dziewczynom z cerą może suchą i mieszaną, może jakoś strasznie tłustą nie, bo nie wiem, jakby się zachowywał. No i oczywiście z cerą normalną, które chcą rozświetlenia, które chcą, żeby podkład wyglądał naturalnie na skórze, nie tworzył maski, tylko po prostu sprawiał, żeby wyglądała zdrowo, żeby zachować jej taki naturalny blask. No to tyle chciałam Wam przekazać. To do zobaczenia do następnego filmiku. Buźka!